Właśnie zajadam posiłek po siłowni i naszła mnie taka refleksja. Wcześniej miałem połączenie, taką głębszą rozmowę z moim przyjacielem, a z rana sobie pracowałem. Za chwilę też od razu jadę stąd ten posiłeczek w aucie, ale uświadomiłem sobie, że żeby po prostu zatrzymywać się czasem na chwilę i być wdzięcznym za to, co już mamy, a nie tak w nieskończoność gonić, bo zawsze może być lepiej, zawsze możemy więcej osiągać, ale czy o to chodzi? I kiedyś usłyszałem takie zdanie, gdzie mocno do mnie trafiło, że dopóki nie docenimy tych małych, no to te duże do nas nie przyjdą rzeczy. I no, z tym chciałbym Ciebie zostawić, bo myślę, że czasem warto zastopować i właśnie pobyć tu i teraz. A ja kończę jeść i lecę dalej.